Zaczynamy kolejną gierkę. Obyśmy byli może impostorem, przynajmniej nie survivorem ani crew. Crew to nie jest inżynier. Prosecutor. Prokurator Elixon, rany. Okej. Czemu tak pozamykali drzwi od razu? Dziwne. Kampimy się. Naprawicie to? Kurde, disperser. Ciało. Drugie ciało. Czemu zgłosił?
Wskrzeszona.
Dobra, zgłosiłem, bo jest cmentarz.
Gdzie?
Wszędzie. Na całej mapie mamy cmentarz.
A jedno ciało zostało wyczyszczone chyba.
Dobra.
Albo nie wiem.
Kendall.
Mogę, bo zostałam wskrzeszona.
Okej.
Kulm mnie zabił.
O, fajnie.
Egze.
To by się zgadzało, ponieważ jedno ciało było w labie i ono zniknęło. Znaczy przed labem, znaczy się.
No tak.
Dwa ciała były w elektryku.
No to się akurat. No to
Kendall, a gdzie cię niby zabiłem?
Masz coś do obrony?
Zabiłeś mnie na wejściu do laba. Po czym mnie
Potwierdzam.
To się zgadza.
Pietruszka wskrzesił.
To się zgadza, bo to tam było ciało i ono zniknęło, więc to się zgadza. Ja wierzę.
W ogóle ja nie wiem, czy było widać moje ubranko podczas kamuflażu, czy nie.
Tak.
Było widać.
Było widać.
No.
A tam nie wiem.
Właśnie. Widać.
Ja byłem przy tym wejściu, widziałem, jak jest wskrzeszona, także git.
2 sekund mi zabrakło cooldownu.
I prosekutor ma pole do popisu.
Widzowie, Sardynka i Żółty zagłosowali na skipa. Nie będę tego mówił, bo wydam rolę, ale jest to bardzo ciekawe. Boję się trochę jej, ale ma jeszcze cooldown raczej. Jak nieumyślnie to fejkuję, hehe. Nie zostaję tutaj, bo znowu mnie ktoś ciachnie. Jak kogut nie żyje, to jestem absolutnie pewien, że żółty nie żyje. Co się stało?
Moja pamięć, no tak.
Ale Sardynka, ja cię zostawiałem z Germanem.
Tak, ale on później z kimś poszedł.
Tylko nie wiem, kto to był.
Na pewno nie to.
Irysek albo Elixon.
Jeżeli...
Oni wyszli razem.
Nie Wiewiór, nie Kendall.
To ja?
Co?
Ja mam bardzo fajne info.
O.
Jestem przy komsach. Ty, Sardynka, gdzie zgłaszasz?
Przy wyjściu z laba.
Okej, mamy glitcha łamany na morflinga, bo widziałem właśnie sardynkę, jak mi przebiegała.
Aha. <laughs> No dobra.
No to na pewno ani nie Wiewiór, ani Kendall nie zrobili tego killa. Ja też nie zrobiłem, bo byliśmy w O2.
No. No więc też to wyklucza, że jesteśmy morflingiem lub
Czekaj,
Dobra.
glitchem.
A widzieliście, kto wam wbiegł?
ty i Kendall, tak?
No ja, czyli Kendall, Technik i Wiewiór byliśmy teraz w O2. Koguta oczyszczam z mojej roli.
Kogut gdzie był właśnie?
Daję.
Ja skanem robiłem.
Irysek podobno mnie widział teraz.
Poczekajcie. No to poczekajcie, jeżeli Irisek mówi, że niby ktoś się przebrał za sardynka, sardynka zgłasza ciało, no to wychodzi na to, że to musi być Elixon w takim razie.
No widziałem sardynkę przy komsach.
No tak.
No ale stójcie, ja byłem...
No to co robiłeś? Gdzie teraz jesteś?
No jestem przy komsach i wybiegałem z laba, fakt, ale samemu, bez Germana.
Gdzie jest dokładnie ciało?
Przy wyjściu z laba. Dokładnie.
Turet, a twój movement jak wyglądał?
O, mój movement, elektryk, przeskrolowałem szybko kamery. Tego, zacząłem downloada, wleciałem tego. No poleciałem do komsów i właśnie widziałem, jak przebiega ta sardynka.
A kogut?
Ja całą rundę spędziłem w labie.
Ja to potwierdzam, bo on szedł tam. No został mnie z Germankiem, a później Germanek wyszedł.
A przypadkiem nie...
No i znalazłam już go martwego.
A przypadkiem... Koguta nie, a przypadkiem nie tam gdzieś w górnej dekot? Tam nie szedłeś?
Nie, nie, ja teraz jestem przy skanie, robię skana.
Kendall, jak bardzo wydaje ci się, jak bardzo jesteś pewna, że to nie jest kogut?
Z mojej roli go mogę sklirować.
Ja również mogę sklirować, no bo mówię, ja z Germankiem byłam jeszcze w labie, jak on wchodził na tego skana. No to jestem w stanie potwierdzić. Później Germanek wyszedł, no ja też chciałam wyjść i znalazłam go już martwego.
No tak, no to powiem tak, skoro dwie osoby potwierdzają koguta, ja, Wiewiór, Kendall nie zrobiliśmy tego killa, jest jak mówię, że wybiegała sardynka i ktoś się przebrał za sardynkę, no to musi być Elixon.
Ale nie, nie głosuj na mnie, nie głosuj.
No to
Jak mam się wam wybronić?
No jak mamy nie głosować, jak...
Jak mam się wam wybronić?
No wybroń się, próbuj.
No słuchaj, no to ale słuchaj, no to organizacji to już nie masz się z czego bronić tak naprawdę.
Ja nic nie zrobiłem.
No chyba, że Irsek kłamie z tym mifem, że fake sardynka przybiegła.
Ale czy on by tak kłamał bez powodu?
czekaj, bo
Chociaż w sumie ja byłem przy komcach i nikogo nie widziałem.
Ale to nie było przy komsach.
No przy komsach.
To w końcu było przy labie czy przy komsach? Gdzie to ciało?
Przy labie jest ciało, przy komsach widziałem morflinga glitcha.
Ciało jest przy labie, ale on nie widział gdzieś przy komsach.
Turet, ale na górze czy na dole?
No tego, na boku, na boku.
A gdzie dokładnie? Czekaj, a w lewo, prawo?
Prawy bok.
Jako nikogo tam nie...
Macie...
Elixon, której ty strony wybiegałeś tych komsów?
No ja wybiegałem z office'a i przebiegałem pod komsami i nikogo nie widziałem.
Ty mówisz, że byłeś w labie.
Nie mówię... Na początku rundy.
10 sekund.
Aha.
O kurde.
Aha.
Wow.
Jezus.
Potężny prosecutor.
Imo Elixon.
Udało się, wybroniłem się. Dobrze cię tak turret, znaczy co? Tylko weź mnie technyry nie zabijaj, okej? Kurde, komsy. Nie, raczej w specimenie nie będzie impostora. Jest Hunter. Jest ktoś, ale to chyba nie impostor. Kogut. Nie, kogut chyba nie jest. Ciało różowego. Lecha.
W strony, ale Wiewiór, gdzie ty teraz jesteś?
Tak, wiem, odbiegałem od ciała, ale się biegłem szukać zabójcę.
No to kto jest zabójcą?
Kogut jest clear.
Czekaj, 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 bo coś się nie zgadza.
Nie wiem, bo nie zdążyłem go dogonić.
Były już... Gdy wychodziłam z elektryka, były już komsy naprawione, dochodzę do komsów, jest tam ciało, ty odbiegasz i już musiałeś zobaczyć mordercę do tej pory.
Nie zobaczyłem, bo on zabił, odbiegał od ciała, ja dobiegłem, naprawiłem komp, biegłem go szukać.
No to musiałeś wiedzieć nick.
Nie widziałem, bo były kompsy włączone.
No to musiałeś wiedzieć nick.
Kompsy były włączone.
No dobra.
Kendall mówisz, że wiewiór jest, tak?
No, oskarżam go w tej chwili, ponieważ odbiegał od ciała, to po pierwsze. Po drugie, mówi, że biegnął za mordercą, ale by już zdążył zobaczyć, kto jest mordercą, lub chociaż nikt by zobaczył. Skoro mówi, że widział.
Okej, no to kogut tego nie zrobił.
Dobra, ja zagłosuję i idę ze dwóch chwil.
Spoko.
Kogut tego nie zrobił, bo był w specimenie.
A mijałeś kogoś, jak wchodziłeś do tego specimena?
No.
Właśnie nikogo nie mijałem, ale otwierały się chyba drzwi do dolnego deko.
No właśnie, to tak dziwnie trochę wyglądało. Bo ja ogólnie byłem tam z kimś, ale się zastanawiałem, czy ty nie byłeś w tym specimenie. Poszedłeś do Dolnego Deko i się wróciłeś z powrotem. Tak zrobiłeś?
Właśnie ja podszedłem do tego korytarza, ale nie wchodziłem do dolnej deko.
A, no dobra, dobra. Czyli byłeś tam tylko ty.
Ja szczerze mówiąc uważam, że Sardynka mogła w poprzedniej rundzie walnąć selfa. W sensie no baita.
Jestem. O Jezus, wróciłam jeszcze oskarżona jestem.
Tylko zauważcie, że Turet był glitchem.
O co chodzi?
Tak no.
No bo w poprzedniej rundzie.
Ale zauważ, że Irysek był glitchem. Glitch chciał i on zabił. Bo mówię, że Elixon był, wybiegał ktoś jeszcze z Germankiem. Mówiłam o tym.
No.
I go zabił i się zamienił we mnie.
No dobra. Ale no, jeżeli nie słyszałeś, to Wiewiór jest oskarżany, chociaż no.
Dobra, Sardynka, a ty gdzie jest?
Okej.
A ty w tej chwili gdzie jesteś?
Ja jestem na admin panelu. Teraz wchodzę, żeby przejść do specimena, ale nie zdążyłam.
No a ty,
To by się zgadzało, to by się zgadzało.
Tak, to się zgadza.
a ty wyszłaś ze specimena?
Że co się zgadza?
Bo my byliśmy z Kogutem w specimenie.
Nie, ja przyszłam przez Office'a i tak dalej do admin panelu.
Przez Office'a na admin panel i na admin panelu jesteś ile?
No jestem już dobre z 10 sekund.
10 sekund, a 10 sekund temu był jeszcze kamuflaż?
Tak.
Bo mi się wydaje, że tak.
Kamuflaż niedawno był ściągnięty, więc nie wiem, no nie powiem ci, ja nie mam pamięci do takich rzeczy.
No dobra.
Sardynka, a ile było osób w danych pomieszczeniach?
W specimenie była jedna, ktoś jeszcze gdzieś był. No ja byłam w adminie i jeszcze gdzieś mi się główka pokazywała, nie wiem czy gdzieś w labie, czy gdzieś, już nie pamiętam, no. Ale w specimenie na pewno ktoś był.
Dobra, no to wygląda na to, że ja wtedy byłem w tym specimenie, a ty poszedłeś do tego korytarzyka, Elixon. I to się zgadza nawet.
No, chyba tak.
Nie, no to unlucky padł imposter w tej rundzie.
Jak nie, no to Sardynka.
Jest neutral.
Ale jak mogła być? Ja przecież wytłumaczyłam się. Od A do Z.
No jak... Co jest?
O.
No i rany, co to ma być? Boję się tego, Kendall. Ona wytypowała impostora. Jeden neutral był Turet i on zginął. No to Sardynka. No dobra, no to słuchajcie, co robimy teraz? Bo jest nas czterech, jeden zabójca co najmniej. Ja koguta clearuję z tamtej rundy na 200 tysięcy procent i zostaje mi Sardynka albo Kendall.
No,
Kendall jest...
Kogut jest też full clear.
ja clearuję, no kogut <laughs> jest full clear, bo każdego clearuję. Ja go clearuję z mojej roli.
No kogut jest full clear, na pewno. Tylko
Czuję się
No.
tak...
czysty.
<laughs>
Czyli w takim razie, no teoretycznie zostaje Sardynka, nie? Bo ona faktycznie mogła uciekać.
No tylko, że ja się tak wytłumaczyłam od A do Z, że naprawdę to nie mogłam ja zabić.
W sensie?
No tak, ale kto zabił? Jakaś osoba X, której tu nie ma z nami?
No,
Pokazało jednego impo, tak?
czekajcie, bo
No teraz był guzik, no to nic nie pokazała, wtedy nie wiem.
Tak, tak.
Ale nie, jak wyrzucaliśmy.
A to nie wiem.
Bo jak jeden impo, to Kendall to nie może być.
jednego impo. No jednego impo pokazało.
Ale dobra, to jest
No to Kendall nie musi być.
prosta sprawa, bo ja i Kogut nie mogliśmy tego zrobić. Kendall wytypowała impostora, no to siłą rzeczy zostaje Sardynka, no.
No ja też nie mogłam zrobić, bo kogut mnie widział, później Germanek wyszedł z tamtym glitchem i został zabity.
No chyba że Kogut i Kendall to loversi, ale wątpię szczerze.
No nie wiem.
No, wiesz co, bo ja zostałam zabita w pierwszej rundzie i tak ogólnie to
No i
A właśnie, on by umarł.
ubranko koguta by też się prześwietlało, co nie?
No właśnie, kogut by umarł od tego.
Więc no. No.
to co robimy?
Lub byśmy już wygrali jako lowersi.
No chyba, że para guardianów, ale bardzo wątpię. To jest zbyt naciągane.
No nie, bo skoro to była para guardianów, no to jak ona została zabita, to już guardian tak naprawdę chyba znika.
No.
Czy nie zamienia się na inną rolę?
No, na amnezjaka się wezmę.
No zmieniłby się w amnezjaka.
No.
Tylko nie wiem, jak to wygląda, gdyby został ożywiony.
Ale no.
Czy jest z powrotem Guardian Angel, czy cały czas amnezjak.
Możemy tego nie analizować, bo musimy dojść do tego, kto jest impo. No.
Okej, to...
No.
No niby generalnie potwierdzam trochę Sardynkę z poprzedniej rundy, bo zgadzało się to, co mówiła na adminie, ale też nie jest aż tak pewna.
Ech.
No, ewentualnie był szeryfem.
Bo
Słuchaj Kendall, a jakby ten wiewiór, on biegł do góry, do dołu, gdzie on biegnął?
No, on biegł w dół. Ja widziałam jeszcze jego nick, jak on tam biegł. Ale no, skoro był...
Czyli w stronę jakby admina, tak?
No, w stronę, no bardziej w weaponsów stronę bym powiedziała. Ale
możemy to jeszcze zeskipować?
No chyba, że sardynka się zeescapistowała na przykład pod admin panel,
w sensie...
No nie, bo ja mówiłam, że ja przyszłam stamtąd z góry.
ale nikt tego nie potwierdza.
No to też racja.
W sensie, czekaj, bo mówisz, że przyszłaś z office'a.
Mhm.
No bo mówisz, że przyszłaś z góry. No to, no, czyli gdzie byłaś, w jakim sensie z góry?
No tak. Ja zrobiłam rakietkę do odklikiwania i później przyszłam do Office'a i admin.
Odklikiwanie w lobie, office i admin.
Ale sardynka, to już byłaś w labie znacznie wcześniej.
Tak.
W poprzedniej
Tak, ale nie zrobiłam tego taska i się wróciłam.
bardzo podejrzane.
No, w sumie racja. No,
Jest szansa jeszcze, żeby to zeskipować. Mamy jednego impo.
no, jest taka szansa.
No ale, no nie wiem szczerze.
Ja bym się skłaniał ku tej sardynce, ale to też nie tak w 100%, co nie? Możemy na nią zagłosować.
Ale słuchaj, no Kogut, ty nie możesz być loversem z Kendallem. Raczej nikt z was nie jest impostorem. Kogut na pewno nie jest, bo by ja nie żył. No nie wiem, ja daję na sardynkę.
Ja daję skipa.
Na sardynkę. No,
No, chyba widzę, że on długo zajął, ale pomyślał, że to jest sardynka. Długo wam trochę.
Cicho! Kur...
Jednak nie byłaś escape.
A walłaś wtedy baita?
Nie, nie walłam baita. To wtedy glitch zabił.
Ej, Kendall, czy tak trudno było pomyśleć, że to jest sardynka?
Słuchaj, narzekasz.
No wiem.
fakty.